Czy widziałeś kiedyś zdjęcie tak pełne życia, że stało się nawiedzony, gdy ludzie na nim po prostu zniknęli? Para spodziewająca się dziecka, niebo Karpat, jasnozielony namiot błyszczący w świetle zmierzchu. Ostatnia wiadomość, potem nic. Przez ponad dekadę ich bliscy szukali odpowiedzi. Ale dopiero gdy samotny wędrowiec natknął się na coś na wpół zakowanego w piasku, prawda zaczęła się odkrywać kość po kości. Zanim zanurzymy się w te nawiedzone tajemnice, polub i zapisz się, bo niektóre historie nie znikają, one czekają. Zdjęcie, które zatrzymało czas. Anna Kowalska była w 7. miesiącu ciąży. Ona i jej mąż Piotr zaplanowali weekendowy wypad w Tatry. Ostatni moment spokoju przed przyjściem dziecka. Ostatnią wiadomość, jaką ktokolwiek od nich otrzymał, przyszła przez satelitę. Wiadomość wysłana przez Annę do jej siostry Kasi. Tatry są piękne. Kocham cię. Dołączone było zdjęcie. Anna, promienna w niebieskim ciążowym swetrze, siedząca przed jasnozielonym namiotem. Piotr kucał obok niej, obejmując delikatnie jej plecy, uśmiechając się szeroko i dumnie. Za nimi ich kamper błyszczał w łagodnym karpackim zmierzchu. Tej nocy Kasia odpowiedziała emotikony serca i przypomnieniem o nawadnianiu. Poszła spać, wyobrażając sobie ich pod kopułą gwiazd. Nigdy więcej nie dali o sobie znać. Cisza na piasku. Kasia poprosiła Annę o wiadomość następnego dnia. Tylko szybki telefon do południa. Mała siostrzana troska o ciężarną kobietę śpiącą na świeżym powietrzu, nawet z kamperem zaparkowanym w pobliżu. Ale południe przyszło i minęło. Jeszcze jedna godzina. 3 więcej. 5 więcej. Żadnego telefonu, żadnej wiadomości, tylko cisza. Zadzwoniła do telefonu Anny. Prosto na pocztę głosową. Piotra też. Zdjęcie w jej telefonie teraz wyglądało inaczej. Nie było już radosne. Było nawiedzony. Namiot wydawał się samotny. Tatry za nimi nagle ogromne i groźne. Kamper, wcześniej symbol bezpieczeństwa, teraz wydawał się skrzynką strzegącą sekretów. O zmierzchu Kasia nie mogła już dłużej czekać. Drżącymi palcami zadzwoniła do centrali parku. Wyjaśniła wszystko. Opóźnienie w kontakcie, zdjęcie, biały kamper Fiat Ducato. Spokojny strażnik wysłuchał uważnie i podjął działania. Gdy słońce zniknęło za skalistymi wzgórzami, dwóch strażników parku pojechało w ciemniejące Tatry w poszukiwaniu pary. Scena zbyt doskonała. Wiedzieli, gdzie zacząć. Odległą część z dala od głównych szlaków, gdzie Anna i Piotr wcześniej obozowali. Po prawie godzinie nawigacji po kręconych leśnych drogach strażnicy znaleźli kamper zaparkowany idealnie. Jasnozielony namiot stał w bryzie. To była ta sama scena ze zdjęcia. Nic się nie zmieniło, I to właśnie czyniło wszystko przerażającym. Bez ognia, bez ruchu, bez dźwięku. Panie Kowalski, pani Kowalska. Żadnej odpowiedzi, tylko wiatr. W namiocie dwa śpiwory idealnie ułożone. Wewnątrz kampera, zamknięte. Wyglądał nietknięty, niemal wyreżyserowany. Strażnicy wezwali przez radio. To, co mieli, nie był spokojny kemping. To była scena przestępstwa. O świcie żółta taśma otaczała obozowisko. Śledztwo oficjalnie się rozpoczęło. Kamper pełen duchów. Ślusarz został sprowadzony. Nikt nie chciał ryzykować zniszczenia potencjalnych dowodów. Gdy drzwi w końcu się rozesunęły, kamper ujawnił swoje sekrety. Wszystko było czyste, zorganizowane. Torebka orzechów na wpół zjedzona była przyklejona na blacie kuchenki. Pełna butelka wody, idealnie pościelone łóżko i na blacie obok siebie portfele Piotra i Anny, pieniądze w środku, karty kredytowe nietknięte, dokumenty nadal na miejscu. Obok nich zapasowy telefon komórkowy i słoik witamin prenatalnych. Planowali wrócić. To nie była para, która uciekła, ale zniknęli całkowicie. Bez bałaganu, bez walki, tylko ubrania na ciele i telefon, ten, który wysłał tę ostatnią piękną wiadomość. Tatry nie oferowały odpowiedzi. Dług, który wszystko zmienił. Zespoły poszukiwawczo-ratownicze się rozprzestrzeniły. Drony, psy, strażnicy, ochotnicy. Tymczasem śledczy spojrzeli głębiej w życie pary. Nic nie wydawało się nie na miejscu, dopóki detektyw do spraw przestępstw finansowych nie przeprowadził głębszego sprawdzenia Piotra. Ukrywał coś. Pomimo jego normalnych kont bankowych, Piotr tonął w prywatnych długach. Pożyczki o wysokim oprocentowaniu, lichwiarski, desperackie pożyczki i był na skraju bankructwa. Nagle wyłoniła się mroczniejsza teoria. A co jeśli Piotr oszalał? A co jeśli miodowy miesiąc dziecka był oszustwem? A co jeśli, wiedząc, że jego świat się rozpada, Piotr zrobił coś nie do pomyślenia? Potem przyszła wskazówka. Mężczyzna na stacji benzynowej 2 dni po zniknięciu. Pracownik zza miasta ponad 100 kilometrów dalej zadzwonił na linię zgłoszeniową. Widział mężczyznę, który wyglądał jak Piotr. Był nerwowy, ciągle oglądał się za siebie. Zapłacił za benzynę pomiętymi banknotami, kupił telefon na kartę i atlas drogowy, starą mapę drukowaną polskiego wnętrza. Zakup się wyróżniał. Nikt więcej nie kupował papierowych atlasów. Czy to był Piotr uciekający? Śledczy tak myśleli. Teoria narodziła się, kłótnia, morderstwo, pochowanie w Tatrach i mężczyzna, który zniknął w nocy. Kasia, gdy opowiedziano jej tę historię, nie uwierzyła ani słowu. Zbudował kołyskę własnymi rękami. Czytał historii dziecku każdej nocy. Umarłby za nią. Nie uciekł. Nie skrzywdził jej. Kochał ją. Ale sprawa zwolniła, potem zastopniowała. I tak została zarchiwizowana. Kamper, który czekał. Lata minęły. Kamper stał nietknięty na podwórzu konfiskat, zbierając kurz i opłaty za przechowanie. Kapsuła czasu zapieczętowana w milczeniu. Pod koniec lata 2017 roku, prawie 6 lat po zniknięciu pary, państwo przygotowywało się do jego zwrotu. Jako najbliższa krewna, Kasia została powiadomiona. To powinien był być tylko kolejny kawałek bolesnego zamknięcia. Ale zanim kamper mógł zostać zwrócony, ostatnia inspekcja musiała zostać przeprowadzona. Młody komisarz został przydzielony do zadania, skrupulatny oficer, który był tylko nowicjuszem, gdy sprawa po raz pierwszy się pojawiła. Wszedł do wyblakłego od słońca kampera i zaczął odznaczać pozycję na oryginalnej liście inwentarza. Śpiwory, kuchenka, latarka. Wszystko było dokładnie tam, gdzie zostało zostawione. Potem jego palce dotknęły czegoś dziwnego. Ukryty schowek. Połączenie szafki wydawało się niewłaściwe, zbyt gładkie, zbyt doskonałe. Bez otwarcia tam, gdzie powinno być. Zastukał w nią. Dźwięk był głuchy. To nie była część kampera. Coś za nią. Wsunął śrubokręt delikatnie w szczelinę i skręcił. Klik. Panel się otworzył. W środku była szara wodoodporna tuba na mapy, takiego typu, jakiego architekci używają do noszenia planów. Była mocno zapieczętowana. Z powrotem na komisariacie, zawartość została rozwinięta na dużym stole. To nie były przewodniki turystyczne. To nie były mapy kempingowe. To były badania geologiczne, bardzo szczegółowe mapy topograficzne odległej sekcji gór z dala od jakiejkolwiek znanej ścieżki. Miejsce, gdzie żaden turysta nigdy by nie natknął. I były pokryte adnotacjami. Małe pismo ołówkiem, techniczne, kryptyczne, żyły pegmatytowe, możliwy monazyt, sprawdź aluwialne fragmenty. To nie był nonsens. To był język poszukiwawczy, oznaczenia kogoś szukającego rzadkich minerałów ziemskich. Nagle Piotr nie był tylko osobą zaginioną. Był mężczyzną z sekretem. Teoria się rozpada. Detektywi sprowadzili profesora geologii z pobliskiego uniwersytetu. Był zdumiony. To nie są amatorskie bazgroły, powiedział, są szczegółowe, niemal profesjonalne. Ktokolwiek to zrobił, wiedział, czego szuka. Ale jedna rzecz była jasna. To nie było jakieś przypadkowe zainteresowanie kamieniami. Piotr był w misji. Pomysł, że był uciekinierem uciekającym od długów, teraz wydawał się śmiesznie niekompletny. Nie.
Uciekał od niczego. Coś ścigał. Ale co? I co ważniejsze, czy ktoś próbował go powstrzymać? Wskazówka, która nikąd nie prowadziła. Śledczy zorganizowali ukierunkowane przeszukanie obszaru zaznaczonego na mapach, pofałdowanej sekcji pełnej kanionów parku, która wyglądała jak powierzchnia innej planety. Zespoły poszukiwawcze spędziły 3 dni przeszukując teren. Nie znaleźli nic. Żadnych kości, żadnych ubrań, żadnego sprzętu, ani jednego znaku Piotra czy Anny. Mapy, wcześniej bomba, stały się tylko kolejną ślepą uliczką. Głęboka wskazówka bez odpowiedzi. Sprawa została zaktualizowana. Mapy zostały sfotografowane, zapieczętowane w workach na dowody i akta zostały ponownie zarchiwizowane. I tak Tatry wróciły do milczenia. Wędrowiec. Październik 2022 rok. Marek Nowak, inżynier oprogramowania z Warszawy, wybrał się na samotną wycieczkę do Tatr. Chciał przerwy od ekranów, deszczu, hałasu. Był doświadczony, ostrożny, poszukiwacz przygód, ale nie lekkomyślny. Pewnego ranka zboczył ze szlaku tylko odrobinę. Podążył za kształtem formacji skalnej w kierunku skupiska granitowych głazów. Natura wołała. Szukając prywatnego miejsca, wszedł w płytką misę przy skałach i zobaczył coś dziwnego. Ziemia wydawała się naruszona, przewrócona, jakby dzik grzebał. Biały błysk przykuł jego uwagę. Kość czy śmieci? Podszedł i szturchnął butem. Piasek ustąpił. I wtedy zobaczył znaną i przerażającą krzywą. To było żebro. Kości poniżej. Ręce Marka drżały, gdy dzwonił pod 997. W godzinę przybyli strażnicy parku, potwierdzili, że to są szczątki ludzkie. Ustanowili obwód i wezwali zespół medycyny sądowej. To już nie było poszukiwanie. To były wykopaliska. Archeologowie medycyny sądowej pracowali powoli, metodycznie używając pędzli, narzędzi dentystycznych, małych łyżek. Ujawnili niemal kompletny szkielet siedzący w pozycji płodowej, głowę pochyloną, ramiona skurczone, czaszkę nienaruszoną. Potem kolejna pauza. Coś było w miedniczce. Mniejsze kości, maleńkie, za małe dla dorosłego. Drugi szkielet płodowy, delikatny, dziecko. Nadal w macicy. Anna Kowalska i jej nienarodzone dziecko w końcu zostały znalezione. Sprawa się otwiera ponownie. Komisariat eksplodował. Akta kiedyś pogrzebane w szufladzie były nagle znów aktywne. Odkrycie rozbiło aktualną teorię, że Piotr zabił Annę w napadzie wściekłości i uciekł. Ten grób był celowy. Wymagał planowania. Ktokolwiek ją tu pochował, znał Tatry doskonale.
a współrzędne GPS grobu niemal idealnie pokrywały się z jednym z kręgów narysowanych ręcznie na ukrytych geologicznych mapach Piotra. Piotr nie tylko tam był, zmapował to miejsce. Miał powód, żeby tam przyjść. Pytanie nie brzmiało już, czy Piotr był zaangażowany. Pytanie brzmiało, kto jeszcze tam był i co się potem stało. Nowy początek. Z resztkami Anny znalezionymi i dzieckiem nadal w niej, cała sprawa zmieniła się z teorii w fakt. To nie było zniknięcie. To było morderstwo. I nie akt przemocy w panice, ale coś znacznie bardziej przerażającego. Lokalizacja grobu była głęboko w odległej, prawie niedostępnej sekcji gór. I pokrywała się z jedną ze stref zaznaczonych ręcznie na mapie Piotra Kowalskiego. To nie było miejsce, gdzie coś po prostu się stało. To był cel. Detektywi sformowali nową grupę zadaniową. Nowe oczy, nowa technologia, stara frustracja. Wszystko, co myśleli, że wiedzą, zniknęło. Czas zacząć od nowa. Szkielet mówi. Ciało Anny było w Tatrach przez 11 lat. Miękkie tkanki zniknęły. Suche powietrze zachowało tylko kość. Żadnego oczywistego znaku przemocy, żebra niezłamane, bez dziur po kulach, bez ran obronnych, milczący świadek. Ale antropolog medycyny sądowej sprawy odmówił zaakceptowania milczenia. Skupiła się na szyi, szczególnie na kręgach szyjnych, najdalej prawdopodobnym miejscu znalezienia dowodu uduszenia, zadławienia czy nacisku. Zebrała mikroskopijne próbki z powierzchni kości i umieściła pod mikroskopem elektronowym. I wtedy zobaczyła kurz. Matryca kostna była przepłatana czymś nienaturalnym. Malutkie metaliczne cząsteczki. Nie piasek, nie gleba, ale kurz. Ziarnisty, gęsty, obcy, substancja, która nie należała do ludzkiego ciała. Cząsteczki zostały wysłane do wyspecjalizowanego laboratorium. Wyniki wróciły w tydzień. Toryt, radioaktywny mineral rządkich ziem ziemskich, toksyczny, cenny i znajdowany tylko w garstce lokalizacji w całej Polsce. Jedna z tych lokalizacji dokładnie tam, gdzie ciało Anny zostało pochowane. Toryt nie był tylko przypadkiem. Był podpisem. Oznaczał, że ktokolwiek zabił Annę, nie tylko znał Tatry, pracował w nich, kopiąc, poszukując. To nie było przypadkowe. To było połączone. Motywy pogrzebane. Grupa zadaniowa teraz widziała wszystko w nowym świetle. Piotr nie był mężczyzną uciekającym od ruiny finansowej. Był mężczyzną, który odkrył coś niebezpiecznego i ktoś chciał go usunąć z drogi. Zaczęli odbudowywać jego życie zawodowe, całą drogę z powrotem do miodowego miesiąca dziecka. Przekopali każde konto, partnerstwo, kontrakt i wtedy znajome nazwisko ponownie się pojawiło. Tomasz Kowalczyk, były partner Piotra. Na papierze ich partnerstwo skończyło się czysto. Kowalczyk nawet udzielił krótkiego wywiadu w 2011 roku, wyrażając szok i smutek. Ale teraz, teraz wszystko o nim wydawało się podejrzane. Drugi mężczyzna. Detektywi zbudowali nowy profil Kowalczyka. Na powierzchni konsultant, w rzeczywistości obsesyjny amatorski geolog. Stare zapisy kart kredytowych ujawniły zakupy bębnów do kamieni, liczników Geigera, oprogramowania badań geologicznych, rzadkich czasopism górniczych. Nie był tylko ciekaw, był zaangażowany. Adnotacje na mapach Piotra nie były językiem Piotra. Były Kowalczyka. Stało się jasne, że Piotr nie był tym, który ścigał sekret. Był tym, który próbował go powstrzymać. Prawdziwy plan. Wszystko się złożyło. Miodowy miesiąc dziecka nie był tylko wyjazdem. To była konfrontacja. Piotr prawdopodobnie zabrał Annę pod pretekstem relaksującej ucieczki. Ale jego prawdziwy cel to konfrontacja z Kowalczykiem, zebranie ostatecznych dowodów i zamknięcie go. Zbudował ukryte schowki w kamperze, schował mapy, robił notatki. Mógł nawet planować przekazanie wszystkiego władzom federalnym, ale nigdy nie miał szansy. Duch na stacji benzynowej. Jedno ostatnie pytanie pozostało. A co z widokiem na stacji benzynowej? Nerwowy mężczyzna, który wyglądał jak Piotr. Detektywi ponownie przeanalizowali ziarniste obrazy. Z ulepszeniem AI złapali wyraźniejszy wgląd w postawę, chód, pozycję mężczyzny. To nie był Piotr. To był Tomasz Kowalczyk. Taka sama postawa, podobna twarz, tylko rozmyta wystarczająco, żeby oszukać. To wszystko było rozproszeniem. Kowalczyk wyreżyserował występ uciekającego Piotra, kupił telefon na kartę, starożytny atlas drogowy, potem zniknął. Nie tylko popełnił morderstwo. Obciążył mężczyznę, którego zabił i działało przez 11 lat. Konfrontacja. Kowalczyk był teraz głównym podejrzanym. Detektywi znaleźli go prowadzącego sklep żelazny na Śląsku. Cichy, dyskretny. Gdy się do niego zbliżyli, zgodził się przyjść. Na początku był opanowany, przećwiczony, ale gdy pokazali mu geologiczne mapy, analizę torytu, ulepszone obrazy stacji benzynowej, odcisk stopy znaleziony w kamperze, jego wyraz się załamał. I potem powiedział, nie powinien był jej zabierać. Przyznanie. W sterylnej szarej sali przesłuchań ramiona Tomasza Kowalczyka się garbiły. Maska w końcu zsunęła. Jego głos się załamał, gdy mówił, słowa wydobywały się potykająco po 11 latach milczenia. Piotr go skonfrontował. Znalazł mapy, dane poszukiwawcze, próbki torytu. Był gotów wszystko ujawnić. Spotkanie w Tatrach było pomysłem Kowalczyka, ostatnim wysiłkiem, żeby przekonać Piotra do wycofania się. Ale Piotr nie ustąpił, więc Kowalczyk się załamał. Uderzyłem go, wyszeptał.
Młotkiem geologicznym. Upadł. Nie ruszał się. A potem Anna, stojąca na zewnątrz kampera, patrząc, przerażona. Widziała, Kowalczyk się krztusił. Nie wiedziałem, co robić. Twierdził, że wszedł w panikę. Zabił ją też. Potem pochował ją w jamie, którą Piotr pierwotnie badał. Kłamstwo, które działało. Kowalczyk wrócił do ciała Piotra później, wrzucając go do jamy starej kopalni, którą doskonale znał. Następnego dnia pojechał na stację benzynową ponad 100 kilometrów dalej. Upewnił się, że kamery go zobaczą. Kupił benzynę za gotówkę, telefon na kartę i, co najważniejsze, atlas drogowy. Trzymał głowę nisko, zgarbił ramiona, wyglądał wystarczająco jak Piotr, żeby oszustwo się udało. I przez ponad dekadę się udało. Nie tylko popełnił morderstwo. Zbudował mistrzowską iluzję, przekonując organy ścigania, media i nawet część opinii publicznej, że Piotr zabił swoją żonę i uciekł. A potem zniknął z podejrzeń. Odzyskanie. Z przyznaniem się Kowalczyka sprawa nie była zamknięta. Jeszcze nie. Ciało Piotra Kowalskiego nadal nigdy nie zostało znalezione. Jama, którą Kowalczyk opisał, była w nieregularnym rogu parku, otoczona innymi kopalniami dawno opuszczonymi z dziesięcioleci minionego poszukiwania. Niebezpieczne, głębokie, śmiertelne. Ludzki dostęp był niemożliwy. Więc grupa zadaniowa sprowadzi zespół specjalistów od robotyki uniwersyteckiej, inżynierów wyposażonych w drony zaprojektowane do pionowego zejścia w niestabilnych środowiskach. Przez 2 dni zespół spuszczał małe drony kamerowe wysokiej rozdzielczości w każdą jamę, którą Kowalczyk mógł pamiętać. Każde zejście było takie samo. Nierówne ściany skalne, zgniłe drewno, splątane korzenie, szczątki zwierząt, aż jeden dron uderzył w dno wąskiej 150-metrowej jamy. Tam, częściowo pogrzebany w osuwisku kamieni i strzaskanych belek, była ludzka forma. Szkieletowa, nadal ubrana. Piotr został znaleziony. Ostatnie odzyskanie. Zespół odzyskania użył wyspecjalizowanego sprzętu, uprzęży, kół pasowych i ekstremalnej ostrożności, żeby przywrócić Piotra z powrotem na powierzchnię. Proces zajął godziny. Gdy słońce zachodziło, rzucając głębokie cienie na suchą ziemię, jego ciało zostało zwrócone światłu dziennemu po raz pierwszy w ponad dekadę. Zapisy stomatologiczne potwierdziły. Ostatnia brakująca część została znaleziona. Historia była kompletna, A Piotr był w końcu wolny od kłamstwa. Sąd. Z nagrywanym przyznaniem się Kowalczyka, dowodami medycyny sądowej i odzyskaniem obu ofiar, sprawa trafiła na sąd. Ława przysięgłych była jednomyślna. Winny dwóch zarzutów morderstwa pierwszego stopnia. Tomasz Kowalczyk został skazany na dożywocie. Bez zwolnienia warunkowego, bez umów, bez możliwości wolności. W sądzie Kasia dała oświadczenie wpływu ofiary, które uciszyło salę. Nie tylko zabiłeś moją siostrę i jej dziecko. Sprawiłeś, że świat uwierzył, że mężczyzna, który je kochał, to zrobił. Zostawiłeś nas ze wstydem, wątpliwościami i bólem. Wszystko dlatego, że nie chciałeś, żeby twój mały sekret został odkryty. Ale zgadnij co. Nadal został. Ciężar prawdy. Rodzina Kowalskich nie świętowała. Nie było radości, tylko ulga. Zamknięcie nie przyszło ze zwycięstwem, ale z prawdą. W końcu odpowiedzieli na pytanie, które nawiedzało ich przez 11 lat. I oczyścili imię Piotra, nie tylko prawnie, ale publicznie. Nie był uciekinierem. Był przyszłym ojcem, który zginął, próbując chronić swoją rodzinę. Ostatnia podróż do Tatr. Nie ma pomnika tam, gdzie Anna i Piotr Kowalscy zginęli. Bez tabliczki, bez markera, bez kamienia wygrawerowanego imionami, tylko wiatr, kamienie, cisza. Ale wędrownicy, którzy znają historię, czasami zostawiają małe stosiki kamieni. Jeden dla Anny, jeden dla dziecka i jeden dla fałszywie oskarżonego mężczyzny. Jest cicho, ale niezapomniane. Siostra, która nie zrezygnowała. Kasia odwiedziła miejsce w rocznicę ich zniknięcia. Nie przyniosła ekipy kamerowej, bez przemowy, tylko małą drewnianą figurkę wyrzeźbioną przez Piotra lata temu i złożoną kopię ostatniego zdjęcia, jakie Anna kiedykolwiek wysłała. Położyła je obok kupy kamieni karpackich i wyszeptała: mówiłam, że cię znajdę. Kasia nigdy nie przestała wierzyć w swoją siostrę ani w Piotra. Walczyła przez dekadę wątpliwości, złych nagłówków i zanikającego zainteresowania. Gdy sprawa była zarchiwizowana, utrzymała ją przy życiu. Gdy system przestał zadawać pytania, pytała głośniej. A gdy kłamstwo stało się głośniejsze od prawdy, rozerwała je. Fundacja. W latach od sądu Kasia założyła organizację non-profit w imieniu Anny. Jej misja: wspieranie rodzin długoterminowo zaginionych, szczególnie gdy oficjalne wydają się błędne. Pomogła rodzinom nawigować przez zarchiwizowane akta spraw, znajdować ekspertów medycyny sądowej i uzyskać dostęp do zasobów prawnych, na które większość nie może sobie pozwolić. Mówi na konferencjach, prowadzi sesje pytań i odpowiedzi z detektywami i przypomina wszystkim o lekcji. Masz prawo kwestionować pierwszą historię, którą ci opowiedzą, szczególnie gdy stawką jest życie lub śmierć. Lekcja napisana w kurzu.
Sprawa Kowalskich jest teraz nauczana na seminariach organów ścigania. To lekcja o niebezpieczeństwach założeń. Piotr Kowalski wyglądał jak podejrzany na papierze. Tajny dług, odległa lokalizacja, zniknięcie, świadek twierdzący, że go dobrze znał, ale prawda była znacznie bardziej złożona. Nie uciekał od swojego życia. Biegł ku niemu, ku ojcostwu, ku sprawiedliwości, ku robieniu właściwej rzeczy. I to czyniło go zagrożeniem dla kogoś, kto miał wszystko do stracenia. Prawdziwa historia. Gdy historia po raz pierwszy wybuchła, nagłówki wiadomości nazwały Piotra mordercą. Gdy jego ciało zostało znalezione, wydrukowały sprostowania. Ale sprostowania nie otrzymują tej samej uwagi. Dlatego historia musiała zostać opowiedziana ponownie w całości, z każdym zwrotem akcji, każdą wskazówką i każdym milczącym momentem między nimi. Bo za tajemnicą stał mężczyzna, który wyrzeźbił kołyskę ręcznie. Kobieta, która nadal się uśmiechnęła do ostatniego zdjęcia. I dziecko, które nigdy nie miało szansy oddychać. Ostateczna prawda. W ostatnim wywiadzie z lokalną gazetą Kasię zapytano, co chciałaby, żeby ludzie pamiętali. Zatrzymała się, potem odpowiedziała, że Tatry nie zachowały sekretu. Próbowały przez lata, ale miłość była głośniejsza i nawet w milczeniu Piotr nadal mówił. Jeśli ta historia cię poruszyła, jeśli przypomniała ci, dlaczego prawda ma znaczenie, nawet gdy jest pogrzebana, proszę polub ten film i zapisz się na nasz kanał. Opowiadamy prawdziwe historie, które idą głębiej, bo cisza nigdy nie powinna mieć ostatniego słowa. Daj nam znać w komentarzach, w co byś uwierzył, zdjęcie ze stacji benzynowej czy mężczyznę, który rzeźbił kołyski.